Halleluja! Halleluja, Jezu! Dziękujemy Ci za pogodę, dziękujemy Ci za tych ludzi, dziękujemy Ci za to miejsce, dziękujemy Ci, wywyższamy Twoje najświętsze imię tutaj. Posłuchajcie, przez pierwsze dwadzieścia lat moja przygoda z Bogiem była taka, że chodziłem sobie do kościoła katolickiego i tak naprawdę w moim życiu nic się nie działo. Wydawało mi się, że znam Boga, że się modlę do Niego, ale czułem za każdym razem, czułem za każdym, za każdym razem taki beton, taki mur. Czułem, że ten Bóg, którego znam, do którego się modlę, on po prostu nie odpowiada, on po prostu nie słyszy. Patrzyłem się w kościele w te obrazki, patrzyłem się w, w te ołtarzyki i wydawało mi się, że jest wszystko załatwione, bo zadzwonili dzwonkami i wyszedłem do domu. I teraz znowu cały tydzień chodziłem jak taka łajza, która robiła z powrotem to samo, te same grzechy, te same grzechy, te same grzechy powtarzałem. Mówię, przecież to jest jakiś idiotyzm. Jak mogę się spowiadać i chodzić, robić te same grzechy? To jest coś nie działa, coś nie tak, coś tu jest nie halo. I nagle, słuchajcie, zacząłem wołać do Boga. Jak podczas na przykład jednej spowiedzi ksiądz powiedział mi, że będziesz miał grzech, bo nie słuchasz Radia Maryja. Absurd! Absurd! A ja to usłyszałem. I teraz ci powiem. Zacząłem wołać do Boga. Mówię, Boże, jeżeli Ty jesteś, objaw się w moim życiu. I Bóg sprawił, że dał mi Biblię. Biblię, Biblię, która leżała u mnie dwadzieścia lat w domu i była wyciągana tylko wtedy, kiedy ksiądz przychodził po kolędzie. Była wyciągana Biblia, kropidło i takie różne akcesoria. I potem z powrotem chowane na rok. I tego nikt nie czytał w domu. Nagle Bóg objawił się w moim sercu poprzez Biblię. Zacząłem czytać Biblię, zacząłem czytać Słowo Boże. I Słowo Boże to jest potężny Bóg. Potężny Bóg to nie jest jakaś pierdoła, to nie jest jakaś opowiastka, to nie jest jakaś historyjka, to nie jest ołtarzyk, to jest potężny Bóg. Potężny Pan Panów, potężny Król Królów, potężny Jezus Chrystus, który zechciał umrzeć za ciebie, który zechciał umrzeć, bo widział, że nie ma innej drogi, nie ma innej możliwości. Dwa tysiące lat temu od, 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 odgrała się największa partia szach, którą Bóg ustawił między, między Bogiem a diabłem. I Bóg zadał mat. Mat dla diabła jest taki, że jest pokonany, że jest śmierć pokonana, że jest grzech pokonany, że jest diabeł pokonany, że jest choroba pokonana, że jest alkohol pokonany, że są narkotyki pokonane, że jest twoja słabość pokonana.
Amen. Amen.
To jest mat, który zapadł dwa tysiące lat temu nad diabłem na największej we wszechświecie szachownicy. Na tej szachownicy padł mat. I dzisiaj diabeł, śmierdzące bydle, któremu się nic nie należy, nie ma prawa do twojego życia, nie ma prawa do twoich dzieci, nie ma prawa, nie ma prawa cię trzymać w żaden inny sposób. Dzisiaj poprzez strach diabeł kontroluje ten, ten świat.
Dzisiaj masa ludzi się boi. Nic nie wskazuje na to, że dzieci będą chore, ale ludzie się boją, że dzieci będą chore. Nic nie wskazuje na to, że dziecko się będzie w szkole źle uczyło, ale diabeł kontroluje, że się będzie źle uczyło. Nic nie wskazuje na to, że żona będzie mnie zdradzać, ale diabeł kontroluje człowieka i daje strach, daje strach, daje strach, daje strach i cię kontroluje. Nie musisz się niczego bać. Nie musisz się niczego bać. Słuchaj, człowieku, jesteś koroną stworzenia. Jesteś ukoronowaniem stworzenia. Jesteś stworzony na obraz Boga i Jego podobieństwo. I nie daj sobie wmówić, że pochodzisz od małpy. Nie bądź idiotą. Jesteś stworzony na obraz Boga Wszechmogącego. Jesteś stworzony na obraz Boga Wszechmogącego. Zaprosił cię na tą ziemię. Daje ci wszystko w prezencie. Daje ci wszystko za darmo. Wiesz, co znaczy za darmo? Za darmo to nie znaczy, że idziesz tutaj do tego sklepu i kupujesz cztery sztuki, żeby dostać piątą za darmo. Za darmo to jest za darmo. Za darmo to jest za darmo. Za darmo to jest za darmo. Za darmo. Masz zbawienie za darmo. Nie masz zbawienie dlatego, że będziesz zasuwał na różańcu codziennie. To ci nie gwarantuje zbawienia. Nie gwarantuje ci zbawienia codzienne chodzenie do kościoła. Nie gwarantuje ci zbawienia codzienne, wiesz, różnego rodzaju rytuały, które ci nakazują różnego rodzaju religie. Nieważne jakie religie. Nieważne jakie religie. Ja ci powiem prostą rzecz. Bóg nie po to stworzył świat, żeby mieć z tobą religię. Bóg chce mieć z tobą relację.
Amen.
Stary, Bóg chce mieć z tobą relację. Bóg chce mieć z tobą relację. Przekonasz się. Przyjdź do Boga dzisiaj. Zawołaj. Oddaj Mu strach. Jeżeli strach się kontroluje w jakiejkolwiek formie, że twoje dzieci biorą narkotyki, że twoje dzieci się źle uczą, że twoje dzieci są chore, że twoje małżeństwo jest na włosku i się za moment może rozpaść. Jeżeli w jakiejkolwiek formie strach podchodzi, a ja ci powiem, że to nie jest strach, tylko to jest śmierdzący diabeł. Jeżeli śmierdzący diabeł podejdzie do twojego życia w takiej formie, w jakiejkolwiek formie, gdy się dzisiaj o coś obawiasz, o coś się boisz, to ja ci powiem, masz potężnego Ojca w niebie. Masz potężnego Ojca w niebie. Zaproś Jezusa do swojego serca. Zaproś dzisiaj Jezusa do swojego serca, a ja ci powiem, że ty będziesz w pozycji wygranego, że diabeł będzie w pozycji przetrwania, że to Jezus, który będzie mieszkał w tobie, w twoim sercu, będzie nękał i będzie ganiał diabła, a nie odwrotnie, że diabeł przez strach dzisiaj zaczyna ganiać ciebie. Do psychologa, nie możesz spać po nocach. Oddaj to Bogu. Bóg za wszystko zapłacił, ty masz za free, ale Bóg zapłacił. Ty masz za free, ale Bóg zapłacił. Powiem ci, kiedy zapłacił za twój strach. Powiem ci, kiedy zapłacił za twój strach. Za twój strach zapłacił, wiesz kiedy? W ogrodzie Getsemane. Kiedy się bał.
Zostało zapłacone za twój strach. Przyjdź ze swoim strachem dzisiaj. Powiedz: Jezu, oddaję Ci mój strach. Jezu, oddaję Ci to, co mnie dzisiaj trzyma. Jeśli jesteś tutaj osobą, a gwarantuję Ci, że nie jesteś tu przypadkowo, dzisiaj jak głosimy tu Chrystusa żywego i kontroluje Cię jakakolwiek forma strachu. Ja nie chcę, żebyś się dzisiaj spowiadał, co to jest, mówił na głos, ale podnieś rękę, podnieś rękę, jeśli dzisiaj kontroluje Cię strach. Podnieś rękę, podnieś rękę, będziemy się o to modlić. Chodź, wyjdź, brawo dla Ciebie, chodź, wyjdź tutaj, będziemy się modlić o to, żeby strach się zostawił. Chodź, przyjacielu, też podniosłeś rękę. Chodź, wyjdź, wyjdź, będziemy się o Ciebie modlić. Chodź, chodź, przyjdź, będziemy się o Ciebie modlić. Jeśli, chodź, będziemy się o Ciebie modlić.